Za nami w drugiej lidze kolejka dwudziesta ósma, ale zanim do niej przejdziemy, zajrzyjmy na dwa stadiony, gdzie w ubiegłą środę nadrabiano zaległości. W ramach dwudziestej drugiej kolejki w Wejherowie Gryf podejmował Olimpię Elbląg. Goście, którzy polegli ostatnio w starciu z L K S-em, chcieli się w tym meczu zrehabilitować, a w dwudziestej dziewiątej minucie objęli prowadzenie za sprawą trafienia Kacpra Korkliniewskiego. Po tym ciekawie rozegranym rzucie rożnym było zero do jednego, a kolejne bramki padły po zmianie stron. pięćdziesiąta druga minuta, tym razem rzut wolny i tym razem Krzysztof Niburski uprzedził Lelenia. Olimpia prowadzi z Gryfem dwa zero, a w Wejherowie zanosi się na przerwanie znakomitej pasy miejscowych. Podopieczni trenera Jarosława Kotasa nie mieli jednak zamiaru się jeszcze poddawać. Jest siedemdziesiąta dziewiąta minuta, popatrzmy, z prawej strony jest Czychowski, jego strzał zablokowany, jeszcze Łukasz Nadolski, znów blok, wreszcie piłka trafia do Michała Ciarkowskiego, który już się nie myli. W Wejherowie emocje będą do samego końca, a przynajmniej tak się wydawało, bo w końcówce to nie Gryf, ale Olimpia znalazła jeszcze raz drogę do bramki rywali. Ładne prostopadłe podanie od Stępnia, jest Anton Kołosow, Kołosow sam na sam z bramkarzem i tę okazję Ukrainiec zamienia na bramkę. Tym samym Gryf znajduje pierwszego w tym roku pogromcę, z kolei Olimpia rehabilituje się za klęskę w starciu z L K S-em. W środę grano też w Tarnobrzegu, gdzie odbył się zaległy mecz dwudziestej trzeciej kolejki między Siarką a Legionowią. Na zegarze ósma minuta, korner dla Siarki. Popatrzmy, piłka trafia w Dawida Kubowicza i w ten sposób pada gol na jeden do zera. Sporo szczęścia w tej sytuacji Siarki, szczęścia zabrakło Legionowi, która do tego meczu przystępowała już po przełamaniu. Udało się drużynie Roberta Pewnika wygrać z Gwardią, ale w Tarnobrzegu to gospodarze dominowali. Widzieliśmy strzał Radulia z wolnego, z kolei od siedemdziesiątej drugiej minuty Legionovia grała w osłabieniu po drugiej żółtej kartce dla Macieja Ostrowskiego. Cztery minuty po tym zdarzeniu w ataku znów miejscowi. Z prawej strony Grzesik, mocny strzał, patrzymy dalej, nieudane wybicie obrońcy, prosto do Krzysztofa Robskiego, który przytomnym strzałem ustala wynik tego meczu na dwa do zera. W Tarnobrzegu mogą wreszcie odetchnąć z ulgą, bo drużynie Włodzimierza Gąsiora udało się przełamać po pięciu z rzędu porażkach. Teraz już dwudziesta ósma kolejka, w której aż cztery mecze rozegrano w piątek. Zaczynamy w Boguchwale, gdzie do Stali przyjechała spisująca się w kwietniu znakomicie Garbarnia Kraków. Wbrew temu, co mówi tabela i ostatnie wyniki, to drużyna prowadzona przez Krzysztofa Łętochę od początku w tym spotkaniu przeważała, częściej zagrażając bramce rywali. Nie brakowało sytuacji dla drużyny ze Stalowej Woli, brakowało natomiast za każdym razem precyzji. Długo było więc zero do zera. To siedemdziesiąta piąta minuta. Z rzutu wolnego Sobotka, popatrzmy, skacze do piłki Łętocha, strzał, ale z tym uderzeniem radzi sobie znakomicie Marcin Cabaj. Stal atakowała z każdą minutą coraz śmielej, ale nadeszła minuta osiemdziesiąta szósta. Jeden z nielicznych ataków Garbarni, Szymon Kiebzak zagrywa do Tomasza Ogara. Ogar jest sam na sam, uderza po ziemi między nogami Doriana Frontczaka i zupełnie niespodziewanie to goście obejmują w Boguchwale prowadzenie.
Boisko wskazywało na Stal, ale ostatecznie to Garbarnia wywodzi z Podkarpacia trzy punkty, a wynik mógł jeszcze ulec zmianie w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Ruszył przebojem Serhii Krykun, ograł kilku rywali, wdarł się w pole karne, ale tam Stal od utraty gola uratował Dorian Frontczak. Garbarnia w kwietniu na osiemnaście możliwych punktów zainkasowała aż szesnaście. Teraz Koszalin i rywalizacja ostatniej w tabeli Gwardii z dziesiątym Rowem Rybnik. Faworytami byli przyjezdni, ale gospodarze swoich szans mogli upatrywać we wiosennej prawidłowości, wedle której w Rybniku po wygranej zawsze przychodzi porażka. Tym razem R O W miał jednak wyraźną ochotę na zainkasowanie trzech punktów po raz drugi z rzędu, a w trzydziestej trzeciej minucie po zagraniu ręką Norberta Dondery nadarzyła się znakomita okazja na otwarcie wyniku. Mariusz Muszalik kontra Adrian Hartleb. Bliski interwencji był bramkarz Gwardii, ale nie dał rady sięgnąć piłki i goście objęli prowadzenie. Ogromne znaczenie dla losów tej rywalizacji miała trzydziesta ósma minuta. Wówczas przed pole karne ruszył Adrian Hartleb i faulował Sebastiana Musiolika, za co arbiter pokazał bramkarzowi gospodarzy czerwoną kartkę. Między słupkami musiał stanąć Maciej Dulewicz, a Gwardia prawie przez godzinę grała w dziesięciu. Wbrew oczekiwaniom, po zmianie stron aktywna w ofensywie była drużyna gospodarzy. W sześćdziesiątej pierwszej minucie atak prawą stroną, Schubert, dośrodkowanie na dalszy słupek, a tam jest Robert Ziętarski i po jego szczupaku mamy w Koszalinie remis. Jasne było, że końcówka nie będzie dla miejscowych łatwa, ale nadzieje na zdobycz punktową powróciły. Siedem minut po golu wyrównującym odpowiada R O W. Piłkę ma Kamil Spratek, Spratek pokonuje kolejne metry, nie podaje, ale strzela, a Dulewicz nie jest w stanie po tym uderzeniu interweniować. Goście z Rybnika ponownie na prowadzeniu. Grająca w osłabieniu Gwardia po tym trafieniu próbowała się jeszcze odgryźć, ale z każdą minutą sił na ataki było coraz mniej. W końcówce z przewagi skorzystał natomiast R O W. osiemdziesiąta piąta minuta, mięciutkie dośrodkowanie na głowę Dawida Kalisza, który pozostawiony bez krycia, bez większych problemów zdobył gola na trzy do jednego i właściwie zamknął ten mecz. Stało się jasne, że Gwardia poniesie kolejną porażkę. Dwie minuty później jeszcze jeden atak, Robert Tkocz z prawej strony, nie sięga piłki Jaroszewski, jeszcze jest Mariusz Muszalik, jego strzał broni Dulewicz, ale dobitka Jaroszewskiego nie pozostawiła już złudzeń. R O W Rybnik pierwszy raz w tym roku wygrał dwa kolejne mecze. Gwardia z kolei drugi raz z rzędu przegrywa w stosunku jeden do czterech. Pierwszy z dwóch hitów zaplanowanych na tę kolejkę miał miejsce w Łodzi. Trzeci w tabeli Ł K S podejmował drugą Wartę. Punkt różnicy między tymi ekipami na korzyść Warty, ale poznaniacy rozegrali też jak dotąd jedno spotkanie więcej. Gospodarze od początku przejęli w tym meczu inicjatywę. W dziesiątej minucie rzut rożny dla Ł K S-u. Popatrzmy, główkuje Bryła, tor lotu piłki zmienia jeszcze Jewhen Radionow i początkowa przewaga Ł K S-u bardzo szybko zostaje udokumentowana. Łodzianie do tego meczu przystąpili uskrzydleni fantastycznym występem w Elblągu i widać było od samego początku, że tutaj interesują ich tylko trzy punkty. dwudziesta czwarta minuta, Maciej Wolski wpada w pole karne, podaje, ale jego zagranie ręką blokuje Jakub Kiełb, za co arbiter dyktuje dla Ł K S-u rzut karny.
Jewhen Radionow staje przed szansą na powiększenie dorobku. Radionow uderza jednak zbyt lekko. Radzi sobie z tym strzałem Adrian Lis. W Łodzi wciąż jeden do zera. To mógł być punkt zwrotny tego spotkania. Niespełna kwadrans później Warta ma rzut rożny. Kiełb dośrodkowuje, główkuje Paweł Piceluk, ale piłka trafia tylko w poprzeczkę. Po zmianie stron znów przed szansą na centr stanął Kiełb. pięćdziesiąta siódma minuta, zobaczmy, główkuje Krystian Sanocki, słupek, jeszcze jest Tomasz Dejewski, ale jego dobitka jest bardzo niedokładna. Warta zmarnowała dwie dogodne okazje do wyrównania, za co została ukarana w siedemdziesiątej dziewiątej minucie. Po wybiciu Kołby i zgraniu Rafała Kujawy jest Jewhen Radionow, jest co prawda sam, ale uderza znakomicie, zupełnie zaskakując Adriana Lisa i podwyższając na dwa do zera. Dwa gole Radionowa, jedenasty i dwunasty w sezonie, dają Ł K S-owi trzy punkty, które mają też przełożenie na sytuację w tabeli. Dzięki tej wygranej Ł K S wskakuje na pozycję wicelidera. Przegląd wydarzeń z soboty rozpoczynamy w Stargardzie od meczu Błękitnych z Siarką Tarnobrzeg. Po obu stronach trenerzy z naprawdę długim drugoligowym stażem, Krzysztof Kapuściński i Włodzimierz Gąsior, a na boisku to było spotkanie sąsiadów z ligowej tabeli. W trzynastej minucie jest Wojciech Fadecki, dogranie do Patryka Skóreckiego, ten ma wystarczająco dużo czasu, aby piłkę sobie ułożyć, a po chwili uderzyć i pokonać w ten sposób Krystiana Krupę. Do przerwy prowadzili Błękitni, a dla przebiegu drugiej połowy istotna była sześćdziesiąta czwarta minuta, gdy trener Gąsior posłał do boju z ławki Mateusza Brozia. Pół minuty po tej zmianie Grzesik mocno wrzuca z autu. Popatrzmy, pod linią piłkę dogonił Robski, zagranie przed bramkę, a tam jest już właśnie Mateusz Broś, który bardzo szybko zaznacza swoją obecność na boisku. Napastnik Siarki nie potrzebował nawet minuty, aby doprowadzić do wyrównania i dać swoim kolegom pozytywny impuls. Teraz siedemdziesiąta trzecia minuta, popatrzmy, Broś z prawej strony, jest Kamil Woźniak, strzał, broni Mariusz Rzepecki, Woźniak pędzi do dobitki, ale jest zahaczany przez Macieja Liśkiewicza, rzut karny dla Siarki. Mateusz Broś przed szansą na zdobycie drugiej bramki, zobaczmy, tylko słupek po tym strzale Brozia i ciągle jest w Stargardzie jeden do jednego. Dosłownie chwilę po tym rzucie karnym znów atakuje Siarka. Popatrzmy, błąd defensywy Błękitnych. Robski wypuszcza Mateusza Brozia, Broś pędzi sam na sam z bramkarzem i mocnym strzałem prawą nogą pokonuje Rzepeckiego. Bohater Siarki z tego trafienia się nie cieszył, bo doznał w tej akcji urazu i chwilę później musiał opuścić boisko. Swoją robotę Broś wykonał jednak znakomicie, bo w ciągu jedenastu minut zdążył odwrócić losy tego spotkania. Goście kończyli w dziesięciu po drugiej żółtej kartce dla Kamila Woźniaka, ale wynik się nie zmienił. Siarka kilka dni po przełamaniu dopisuje sobie kolejne trzy oczka. Trzy dni po wygranym meczu z Gryfem Wejherowo Olimpia Elbląg udała się na kolejny wyjazd, tym razem do Bełchatowa. Szybko zaczęło się w Bełchatowie dziać pod bramkami. Piąta minuta, Bartłomiej Bartosiak na prawym skrzydle, dogranie w pole karne, a tam nieupilnowany Piotr Giel szybko otwiera wynik tego spotkania. To czternaste trafienie Giela w tym sezonie, trafienie, które daje P G E G K S-owi prowadzenie.
Olimpia Elbląg jest jednak na wiosnę drużyną o tyle nietypową, że lepiej radzi sobie w delegacjach niż przed własną publicznością. Po przerwie to piłkarze Adama Borosa częściej zagrażali rywalom. W pięćdziesiątej czwartej minucie Paweł Lenarcik z trudem, ale był jeszcze w stanie interweniować po tym uderzeniu Radosława Stępnia, strącając piłkę na rzut rożny. Teraz sześćdziesiąta szósta minuta. Podanie od obrońcy do bramkarza. Paweł Lenarcik od razu wybija. Spójrzmy, piłka spada pod nogi Antona Kołosowa. Nieudany wślizg. Kołosow ucieka do prawej strony. Wreszcie z trudnej pozycji decyduje się na strzał, ale Lenarcik nie jest w stanie sięgnąć piłki. Udało się Olimpii wykorzystać ten brak dostatecznej organizacji w defensywnych szykach rywala, a w końcówce tego spotkania przyjezdni mogli się nawet pokusić o wywiezienie z Bełchatowa trzech punktów. W polu karnym miejscowych odnalazł się Stępień, ale w porę dopadli do niego obrońcy i mecz zakończył się remisem jeden do jednego. W Bełchatowie podział punktów, który jest rozstrzygnięciem sprawiedliwym, chociaż żadnej ze stron do końca nie cieszy. Pasjonująco zapowiadało się starcie w Jastrzębiu-Zdroju, starcie pomiędzy liderującym G K S-em a czwartym Radomiakiem Radom. W Radomiu liczono z pewnością w tym spotkaniu na działanie efektu nowej miotły, bo przecież to był pierwszy mecz, w którym Radomiaka prowadził Grzegorz Opaliński. Od samego początku to gospodarze dyktowali jednak w tym spotkaniu warunki i biorąc pod uwagę aktualną formę tych ekip, nie było w tym nic dziwnego. Za pierwszym razem dobrze interweniował Gostomski, za drugim obyło się bez celnego strzału. W trzydziestej dziewiątej minucie znów atakuje G K S. Farid Ali sam wpada w pole karne z piłką przy nodze. Ali jest zahaczany przez Damiana Jakubika, a arbiter dyktuje rzut karny dla G K S-u. Piłkę ustawia rzecz jasna Kamil Jadach, naprzeciw niego Gostomski. Jadach w prawy dolny róg, ale wyczuł jego intencje bramkarz Radomiaka. Świetna interwencja i w Jastrzębiu wciąż jest zero do zera. Właśnie przy rezultacie bezbramkowym piłkarze schodzili do szatni, choć Radomiak też przed przerwą miał swoją okazję. Tutaj czterdziesta czwarta minuta, gdy miejscowych uratował Drazik. To już druga część spotkania, dokładnie minuta pięćdziesiąta pierwsza. Na prawym skrzydle jest Rollins, ma koło siebie rywala. Rollins wreszcie jest w stanie dośrodkować. Zobaczmy, jest tam Grudniewski, jest też Shinonzo Agu, a po strzale tego drugiego Grzegorz Drazik kapituluje. Ten gol był jednak dopiero początkiem ogromnych emocji w tym spotkaniu. W pięćdziesiątej siódmej minucie gospodarze wykonują rzut wolny. Farid Ali mocno centruje, zgranie głową Krzysztofa Gancarczyka, a tę akcję zamyka Piotr Pacholski, pakując piłkę w stuprocentowej sytuacji do siatki. Sześciu minut potrzebowali piłkarze prowadzeni przez Jarosława Skrobacza na doprowadzenie do remisu, ale jedni i drudzy mieli w tym spotkaniu chrapkę na komplet oczek. sześćdziesiąta pierwsza minuta. Simon Kolina decyduje się na uderzenie, piłka trafia do Jakuba Rolinca, a Bartosz Jaroszek fauluje napastnika Radomiaka. Sędzia nie ma wątpliwości, tym razem rzut karny należy się Radomiakowi. W dodatku sytuację G K S-u komplikuje też mocno czerwona kartka pokazana Jaroszkowi.
Przekonaliśmy się jednak już w tym meczu, że rzut karny to jeszcze nie gol. Podchodzi do jedenastki Leandro. Leandro! Grzegorz Drazik nie powtórzył wyczynu Huberta Gostomskiego z pierwszej połowy i Radomiak ponownie obejmuje prowadzenie. Grający w dziesięciu G K S miał przed sobą bardzo trudne zadanie, ale lider nie poddawał się do samego końca. W osiemdziesiątej minucie strzał sprzed pola karnego spróbował Kamil Jadach, ale zabrakło mu nieco precyzji. To już ostatnie fragmenty podstawowego czasu gry. Dominik Szczęch, dośrodkowanie na Daniela Szczepana, jest strzał, ale tuż obok słupka. Tym samym w Jastrzębiu jesteśmy świadkami niespodzianki. G K S po raz trzeci w sezonie przegrywa u siebie, a Grzegorz Opaliński rozpoczyna swoją pracę w Radomiu od naprawdę dużego sukcesu. Bardzo istotne w kontekście walki o utrzymanie było spotkanie w Kluczborku. M K S przed tym meczem z dorobkiem dwudziestu pięciu punktów zajmował szesnastą lokatę. O dwa oczka mniej miała na swoim koncie Legionovia, która była przedostatnia. Jasne było, że rezultat tego spotkania będzie mieć ogromne znaczenie, a tenże rezultat już w szesnastej minucie gry otworzył Donatas Nakrosius, który przytomnym uderzeniem z powietrza dał M K S-owi prowadzenie. Jeśli chodzi o podbramkowe sytuacje, ogromną przewagę osiągnęli w tym spotkaniu właśnie gospodarze, którzy raz po raz zagrażali bramce Kowalczyka, ale długo brakowało im skuteczności. Tylko Paweł Baraniak wie, w jaki sposób w dwudziestej dziewiątej minucie zmarnował tę dwustuprocentową okazję. Do przerwy było tylko jeden do zera, ale jedyne, czego gospodarze mogli się obawiać, to słuszność powiedzenia związanego z niewykorzystanymi sytuacjami. Legionovia nie zrobiła jednak nic, aby ta nieskuteczność się zemściła, a po zmianie stron ciągle przeważał M K S. W sześćdziesiątej siódmej minucie po strzale Nitkiewicza z wolnego jeden z zawodników w murze zagrał piłkę ręką, a gospodarze mieli rzut karny. Kamil Nitkiewicz ustawia piłkę, mocny strzał, ale znakomicie broni Bartosz Kowalczyk. To już kolejna w tej serii gier zmarnowana jedenastka. Do końca Legionovia mogła więc liczyć na punkty, ale nie zagrażała bramce miejscowych. Jest wreszcie osiemdziesiąta dziewiąta minuta. Ostrowski próbuje grać do Nemanicza, ale podaje prosto do Sebastiana Dei. Deja, linia pola karnego i w Kluczborku wszystko jest już jasne. Trzy punkty zostają u gospodarzy. Gdyby podopieczni Jana Furlepy wykazali się w tym meczu większą skutecznością, skończyłoby się na cztery lub pięć do zera. Kończy się jednak rezultatem dwa zero, za który M K S dostaje tyle samo punktów i w tabeli przeskakuje ekipę Stali Stalowa Wola. Na koniec Wejherowo i rywalizacja dwóch ekip, które można określić mianem rycerzy wiosny. Gryf i Rozwój Katowice rozpoczęły ten rok w znakomitym stylu. Obie zanotowały dotąd zaledwie po jednej porażce. Bezpośrednie starcie tych ekip niespodziewanie zapowiadało się więc niezwykle ciekawie. dwudziesta piąta minuta, Gryf ma rzut wolny, dośrodkowuje Michał Ciarkowski, piłka spada na głowę Piotra Okuniewicza i gospodarze są na prowadzeniu.
Jedyna jak dotąd wiosenna porażka Rozwoju miała miejsce w Krakowie na stadionie Garbarni. Pierwsza połowa w Wejherowie również nie należała dla gości do łatwych. W trzydziestej pierwszej minucie oko w oko z bramkarzem stanął Wojowski, ale po jego lobie piłka minimalnie minęła cel. Rozwój Katowice obudził się w końcówce pierwszej części. trzydziesta pierwsza minuta, piłka wycofana do Płonki, Michał Płonka uderza z dwudziestu pięciu metrów, tylko poprzeczka po tym strzale. To był jednak dobry znak dla piłkarzy Michała Meissnera, którzy po przerwie atakowali dalej. W sześćdziesiątej pierwszej minucie Marcin Kowalski z lewej strony wyprzedził Kamińskiego, a ten drugi musiał się ratować faulem. Wszystko miało miejsce w polu karnym, więc goście staną za chwilę przed świetną okazją do wyrównania. Doświadczony Tomasz Wróbel będzie wykonawcą. Wróbel uderza z wielkim spokojem i w Wejherowie robi się jeden do jednego. Do samego końca były więc w tym spotkaniu emocje. Najbliżej gola rozstrzygającego był w siedemdziesiątej pierwszej minucie Michał Ciarkowski, ale strzelił niecelnie i skończyło się na remisie. Obie drużyny pozostają tym samym na czele tabeli uwzględniającej spotkania rozegrane w roku dwa tysiące osiemnastym. Oto komplet wyników dwudziestej ósmej kolejki. W hitowych starciach Ł K S ograł dwa do zera Wartę, natomiast niespodziewanie w Jastrzębiu trzy punkty zainkasował Radomiak. Oprócz tego remisy w Bełchatowie i Wejherowie, Znicz wygrał trzy zero z Wisłą, Garbarnia pokonała na wyjeździe Stal, Błękitni i Siarka jeden do dwóch, w Wejherowie remis w starciu dwóch rewelacji wiosny, natomiast w Koszalinie pewnie zwyciężył R O W. Mamy więc po tej kolejce przetasowania w czołówce tabeli. Na drugim miejscu jest teraz Ł K S ze stratą dziewięciu punktów do lidera z Jastrzębia. Trzeci Radomiak i czwarta Warta mają po tyle samo oczek, ale Radomianie rozegrali o jeden mecz więcej. Na dole poprawiła się sytuacja M K S-u, który ma już tylko dwa punkty straty do bezpiecznej lokaty, a w zanadrzu jedno zaległe spotkanie. Na samym dole Legionovia i Gwardia, które zgromadziły jak dotąd zaledwie dwadzieścia trzy oczka. Wreszcie do swojego dorobku trafienie dołożył lider klasyfikacji strzelców Leandro, teraz ma już szesnaście goli. Trafił też Piotr Giel, a dwa gole dołożył Jewhen Radionow. Ten duet może powalczyć jeszcze z Brazylijczykiem o tytuł najlepszego strzelca. Tak prezentuje się plan dwudziestej dziewiątej serii gier. Najciekawiej powinno być w Krakowie, gdzie rozpędzona Garbarnia podejmie lidera G K S Jastrzębie. Oprócz tego gorąco będzie na Podkarpaciu, bo w derbach spotkają się Siarka i Stal. Wicelider z Łodzi pojedzie do Puław, Radomiak podejmie Znicza, a Warta zagra u siebie z Olimpią Elbląg. Kolejka zacznie się w piątek meczem Rowu Rybnik z M K S-em Kluczbork.